Nie patrz na to, wnusiu.
Z pewnych rzeczy się nie wytłumaczysz, a niektórych tłumaczyć nie trzeba, tak jak piałka o smaku Irish Whiskey. Klasyczny smak z nutką alkoholu.
Trzymaj.
No. Nie będę ci się schylał, wybacz. dziewięćdziesiąt cztery. Zobaczcie, zobaczcie, całe czterdzieści pięć. Ważymy wagonika. sto jeden i cztery, sto jeden i trzy. Dobrze, dobrze, bardzo ładnie, już prawie trzydzieści sekund.
Fajna taktyka, się próbuje podciągnąć. pięćdziesiąt jeden i pół.
Trzymaj, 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 trzymaj.
Wiesz, ogólnie o ten wyciąg się nie musisz bać, że on wypadnie, bo on jest dystansami od poloneza spięty.
Tego poloneza, co tam stoi?
Tak, z tego poloneza. O kurwa, czekaj.
O!
O.
Proste paluszki.
No tak, ale za, i tak się zacina o ten, czaję.
Siemanko, witajcie na kanale K F D. Kolejny odcinek, tym razem z troszeczkę armwrestlingu, troszeczkę challenge'y. Jest ze mną drążek, który sprawdzimy tak naprawdę, jaka jest długość wiszenia na nim. No to zobaczcie, bardzo gruby, trudne to będzie. Dwie minuty, kto wytrzyma, jest kozak. A czy się nam uda, tego nie wiem. Chyba nie. Grzesiu, no i słuchaj, no chodź, bo to jesteśmy u ciebie. Chodź, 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 chodź. Zobaczcie, jaki Grzegorz przyszedł piękny. Będziemy cię mierzyli, bo fani mówią, że ważysz siedemdziesiąt kilogramów i że jesteś na ofie, ciężkim ofie, takim ofie od życia, od jedzenia i w ogóle od wszystkiego.
Ale to musisz powiedzieć, dlaczego tak przyszedłem.
Detoks robisz, dlatego no trzeba dementować te plotki.
Ja sprostuję. Nie trenuję, nie jestem na bombie. Czasami się coś poruszam. A czy ważę siedemdziesiąt?
Czasami się coś poruszasz, a jak się ruszasz?
Porusz. Już ty wiesz. A wagę sprawdzimy zaraz. Ale tłuszczyku przybyło.
Dobra, lecimy. To jest taka specjalna miarka, jeden jest wygryziony. Trochę.
Zacznijmy od tego, co teraz jest ok, czyli pas, nie?
No.
Trzymaj.
No. Nie będę ci się schylał, wybacz. dziewięćdziesiąt cztery.
No to sześć więcej niż dwa tygodnie temu.
Sześć więcej. Czyli jednak już coś zacząłeś.
No. No nie, no więcej się, więcej, więcej się odkłada teraz, nie?
Nie trenować. Dobra, co teraz lecimy? Bicepsik? Zobaczcie, zobaczcie, całe czterdzieści pięć.
Wolisz mnie od tyłu objąć, czy... No chodź.
Nie wiem, teraz tak trochę skrępowałem, wiesz? No chodź. <laughs> Nie nagrywaj tego. Dobra. No, do przodu, kurwa. Dobra. Napnij, jak się to naciągło, ja pierdolę. Jakbym się zgolił, to było lepiej. sto dwadzieścia trzy.
To chyba spoko.
Ważymy wagonika. sto jeden i cztery, sto jeden i trzy. Bez skarpetek i majtek będzie sto jeden. Dobrze. Pomyliłem się o kilogram.
Nie no, skarpetki majtki pewnie z kilo ważą, nie?
<laughs> Dobra, przechodzimy do właściwego odcinka. Nie rozlewaj, przecież to cenne jest.
Po takim czym czy większym?
To jest taki szocik, taki zacny już, nie? A to trzeba przepijać?
Raczej nie.
Trzeba. Da, daj monsterka.
No.
To jest kurwa trochę jakby ze pomieszane z, z benzyną. Kurwa. O.
Bo to jest...
O, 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 o.
To jest E osiemdziesiąt pięć.
O. Masz coś do przepicia? O. O. Ba- bardzo podobnie pachniał i smakował. Ile to ma może mieć voltów?
osiemdziesiąt pięć sześć.
To chyba pierwszy raz piję coś takiego mocnego.
Dwie minuty to jest ciężko na zwykłym drążku ten. Dobra, ale kto bierze udział? Ja, ty, czy korzystamy z tego, że mamy tutaj też Obcola i go zaprosimy, żeby też...
No jasne, że go weźmiemy. On na sztandze, wiesz, ma siły sporo, także może coś tam z tego zrobimy. Nie wiem, czy wolno używać magnezji, czy nie. O, podzielisz się.
No to weźcie ktoś.
Ja nie, ja, ja wolę talk. Ja, ja będę z talkiem robił. A i do, do koktowa, do jeszcze Mikołaja, żeby nas było czterech, już będzie lepiej.
Kto ma czas? Bierzesz czas? Umiesz czas mierzyć?
Stop. No.
Dobra. Gotowy jesteś?
Jakie to chujowe.
No. Dobra. Trzy, dwa, jeden, start. I wisisz, i wisisz, nie wolno dotknąć ziemi, wiadomo, zasady są proste. Pomyśl sobie o czymś przyjemnym teraz, jak czterysta kilogramów próbujesz wycisnąć.
Tak właśnie.
I próbujesz i właśnie to zrobiłeś, słuchaj. O, ej, ale nie odkręcaj paluszków, no.
Co ty, ja nie umiem tego utrzymać teraz, <laughs> kurwa, mnie, mnie to w ogóle teraz wybiło całkiem.
czternaście i pół.
Tutaj już inaczej, a tutaj już tak, nie umiem utrzymać się, wiesz?
Sekundy? czternaście i pół sekundy?
czternaście czterdzieści siedem.
Nie nawet na ten, na ten film.
I teraz na próbę wzięliśmy jeszcze e, młody, młodego powerliftera.
Powerliftera młodego.
E, trzynaście, trzynaście lat masz?
Ile ważysz? sto pięć kilo jest, no.
czternaście lat, sto pięć kilo.
Serio masz czternaście lat?
Nie no, siedemnaście, nie?
No to ile ma kurwa w końcu?
siedemnaście!
Czemu kłamiesz?
No dobra.
Skarbówkę też tak kłamałeś?
No.
Start.
No już mam.
<laughs> Pełne skupienie, o czym myślisz? <laughs> Zapomniał, zapomniał o czym myśli.
O wyniku, o wyniku to była typowa odpowiedź, wiesz, mistrza.
O wyniku. Dobrze, dobrze. Ma tylko mało te palce wkręcone, więc, więc zaraz będzie go tam puszczało. O, dobrze, rolujesz. Masz łaskotki?
Ważnie, żeby... Nie teraz, nie, nie.
<laughs> Nie teraz. Teraz nie masz.
Najważniejsze, żeby, najważniejsze, żeby zrobić więcej od Grześka, nie?
No tak. A nie wiesz, ile Grzesiek zrobił.
To dlatego trzymam.
Trzeba było się ze mną próbować, kiedy byłem w szczycie formy.
A ile ty miałeś tych szczytów?
O, dużo.
Dobra.
trzydzieści osiem, siedem.
Wstydu chyba nie ma.
Dobra, weźmy. Zakładaj sobie ładnie, porządnie. Trzy, dwa, jeden, start. Leci. Pierwsza sekunda za tobą.
Jest!
Dobrze. Wiesz, że jakbyś ogolił brodę, to byś dłużej wytrzymał?
O człowieku, to jest ciężkie tak wisieć.
dziesięć sekund.
Cześć. Jeszcze piętnaście, znaczy już piętnaście. Już jest pierwsza delirka. dwadzieścia. dwadzieścia jeden. dwadzieścia pięć.
No, starczy.
Dobrze, dobrze, bardzo ładnie, już prawie trzydzieści sekund. Dobrze! Wagon, dasz radę. Podkręć teraz do góry. Skręć, skręć! A, trzydzieści cztery.
O!
trzydzieści cztery sekundy. Tylko później zareagowałem.
Mikołaj miał ile? trzydzieści osiem. trzydzieści osiem miał Mikołaj.
Serio?
trzydzieści osiem miał, no trzy sekundy lepiej miał. Nie, nie będę taki. Nie będę ci dokuczał. piętnaście.
Możecie coś mówić.
Nie, my jesteśmy fajni, nie tak jak ty. trzydzieści. Tomek, Tomek był długo bez baby, nie? Wiecie o co chodzi. czterdzieści pięć. Fajna taktyka, się próbuje podciągnąć.
Ah!
pięćdziesiąt jeden i pół.
Uh!
To gdzie tam do tych dwóch minut, o których ten mówił, kurwa.
No nie? Ojej. Ojej.
To jest, to jest fajne.
Ale to jest takie pieczenie, nie? W pewnym momencie tak piecze, taki bezwład.
Nie. Faj, fajne jest na początku, mówisz, kurwa, lajtowo, nie?
Nie? Pierwsze, pierwsze sekundy, ale zarobiście, a później kiedy to się skończy. O.
Ciężko, ciężko jest dokręcić.
Ale podciągnięcie, zauważyłem, takie trochę podciągnięcie trochę daje. Tak jakbyś, nie wiem, poprawił pozycję i na chwilę zmienił ułożenie tych ramion. To samo mamy.
Podobne dłonie, no. Przynajmniej było uczciwie.
Dobra.
Myślę, że wynik był, mógł być lepszy, gdybyśmy nie byli zaraz po wyciskaniu, nie? Takim ciężkim.
No tak, no bo to jest jednak drugi trening, ale nie ma co się tłumaczyć. Na pewno robiliśmy to pierwszy raz na takiej grubości e, i wrócimy do tego.
No, ja nie, nie? <laughs> Ja codziennie na tej grubości pracuję, nie?
<laughs>
Tylko nie w tej płaszczyźnie.
Skoro mamy rozgrzeweczkę za sobą, tak naprawdę, to chciałbym zrobić trening przedramion. Robiłeś ogólnie w swoim cyklu treningowym kiedykolwiek przedramiona jakoś tak solidnie? Były ci potrzebne?
Bar- bardzo rzadko.
Bardzo rzadko.
Mniej więcej tyle razy, co robiłem czworoboczny, czyli może raz, dwa razy w roku.
A gdzie jest czworoboczny?
Yy, no, trapez.
A, dobra, dzięki. Dobra.
Czworogłowy, ten kołogłowy.
<laughs> Dobra, w każdym razie zrobimy tak. Słuchaj, trzy ćwiczenia. Yy, typowo na przedramiona i jedno ćwiczenie na koniec na palce. To można zaliczyć do rozgrzeweczek.
Ćwiczenie na palce. To walentynki idą, czy jakieś, czy co?
Zależy, kiedy będzie emisja programu. Generalnie, jeżeli chodzi o arm wrestling, wszystko robimy na grubych palcach, w sensie grubych chwytach, nie? Żeby paluchy mocno pracowały.
Strasznie niewygodna pozycja.
Rozgrzeweczka. W pełnej amplitudzie ruchu.
W pełnej amplitudzie ruchu. Tomasz, jak ty mnie normalnie...
Imponuje ci? Wyżej, do góry.
Co?
Mak- maksymalnie musisz, tak jakbyś chciał...
No ale ja dalej już nie pociągnę.
Jak to?
No.
A weź tak ręce. I teraz zegnij tak. Zobacz. Zobacz. Czy ty jesteś też tutaj upośledzony?
Może, nie wiem.
A ile ci jeszcze brakuje, żeby dostać jakąś grupę inwalidzką?
Wiesz co, już mi proponowali, ale za małą stawkę, więc odrzuciłem.
Aha.
Czekam na lepszą ofertę.
Ale mógłbyś mieć miejsce parkingowe wszędzie.
Człowieku, jak to już dla mnie jest ciężkie, kurwa. Ogólnie częściej, częściej walę lewą. Bo prawą już znam, wiesz, na pamięć. No ty jest chyba jebnięty.
No pytałem!
Daj tu coś małego.
Ale pytałem go.
Ale...
Dziesięć. Lewa?
A nie, nie spina ci przy tym bicepsu?
Nie.
Bo takie dziwne to ciągnięcie czuję w tym uszkodzonym.
Wiesz co? Patrz, ja ci tylko pokażę.
Daj to palec.
Ale gdzie ty masz tutaj biceps? Gdzie on jest?
No, no nie ma, on jest zerwany. Dlatego czuję tutaj takie dziwne...
To jest ścięgno tutaj, a tutaj jest dziura.
No tak, no bo tu był biceps kiedyś.
Ścięgno, dziura.
No.
A nie myślałeś, żeby go sobie tam wepchnąć z powrotem?
To zrobimy zaraz.
Dobra, czekaj. No to pięćdziesiąt kilogramów jest.
No ale też widzisz, nie, nie, nie rozciągasz w pełni do samego dołu, nie?
No nie, mówię ci, że to robisz od lekko straconego nadgarstka i do góry.
A kurde, widzisz, a ja robiłem takie...
Lekko stracony i do góry.
No to dobra, to spróbuję.
Cyk. Najpierw do prostego i do góry. I wysoko, wysoko, wyżej, jak najwyżej. Zroluj to.
No to teraz ja. Teraz lepiej.
Cyk. Tak jakby ci coś tam przeskakiwało, nie?
Tak, nie, to nie ma, nie, w tej lewej na mniejszym ciężarze, dobra.
Raz. Dobra. Tak jak mówię, lewa jest nie w formie. Próbujesz to złapać tylko na przytrzymanie?
Yy,
Tak, żeby ci nie otworzyło nadgarstka.
no to pokaż.
Masz?
No.
Trzymaj, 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 trzymaj. Trzymaj, trzymaj, jeszcze, jeszcze chwilę, jeszcze chwilę.
Ach, pojebane, ej, serio.
Dobra.
Masakra jakaś, nie?
Czułeś, jak to wszystko otwiera, tutaj ciągnie?
Yy, z zewnętrznej strony, od dołu, no.
No, no. Na zwykłej siłowni macie wszędzie coś takiego. Jak fat gripa macie, to fajnie, jak nie, no to bez niego. Grzesiu, pomóż mi to wciągnąć. I podobne ćwiczenie co tam, tylko z góry. Możemy sobie przytrzymać rękę z drugiej strony, tak żeby wyizolować ten ruch i sam nadgarstek pracuje.
Od razu myk tę drugą, czekaj. O, przestać najbardziej na wprost.
No to tutaj większą robotę będzie robił szy-, szerokość chwytu niż sam ciężar, nie?
Tak jest. A to ładnie pracuje wszystko u ciebie. Naprawdę, tak mega profesjonalnie. American style.
Ale co, siłowni, w sensie sprzęty? No, człowieku.
No, jak najgłębiej dasz radę. Głęboko, głęboko. Ten pie... O właśnie, to jest fajny ruch. I nie puszczaj całkowicie, tylko już, o tutaj, cyk. Czujesz, jak wchodzi fajnie?
Średnio.
Nie, czyli za mały ciężar. Chcesz mi powiedzieć, że arm wrestling jest zbliżony ćwiczeniem do F A P? Fapowania, tak?
Zależy od pornola i zależy od zawodników przy stole. Tak. Wiesz, ogólnie o ten wyciąg się nie musisz bać, że on wypadnie, bo on jest z dystansami od poloneza spięty.
Tego poloneza, co tam stoi?
Tak, z tego poloneza.
To jeszcze trochę i go rozbierzesz całego.
No tam już mało co zostało w nim.
To grilla zrobisz w środku pod maską. Głęboko, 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 mocno zamykaj. Nie, nawet daje radę. Następne ćwiczenie, bo zrobiliśmy już dwa ćwiczenia zamykania, czyli nadgarstka do skręcania. A teraz to, co najczęściej ludzie mają totalnie nietrenowane i mają mega słabe, czyli właśnie w tym ruchu, zamek.
Młotkowy chwyt, no.
Dokładnie. Pyk. Łapiemy na końcu hantla, wypuszczamy całkowicie na dół i izolowany ruch, tylko i wyłącznie coś takiego. Na razie mamy dwa i pół kilograma założone.
Czyli mini, mini wersja młotka nad czołem.
No, bardzo mini. Dłoń, tak jak teraz ustawioną, to w tej płaszczyźnie spuszczasz tylko w dół. No, spuszczaj w dół, tylko tu i już do góry. Mhm. I trzymasz mocno chwyt, żeby, żeby chwyt był cały czas pewny i nie bujasz tego na boki, tylko coś takiego.
No ale to mało akurat jest.
Mały, małe, ale, ale drugie tyle założysz i będziesz miał problem, nie?
No ja rozumiem, do, przetar- do przetarcia się tylko. No to jest na przetarcie, czekaj.
No.
No i widzisz, w lewej w ogóle nie czuję. Tutaj już czułem spinę, a tu...
Ale zobacz, jak bardzo tutaj pracuje wszystko. Zobacz, jak młotek pracuje. Ja się dołożył drugie dwa i pół kilograma, także mamy pięć kilogramów. Pewny chwyt, trzeba stabilnie trzymać to, żeby to nie latało na boki. Spuszczamy i do góry. Pyk. Tu już tak bardziej lata. Żyje swoim życiem.
Bo złapałem już tu na samym końcu, wiesz?
Aha, i czujesz różnicę?
Nie mam y, podparcia w przedramieniu na dole.
Aha.
Tam miałem złapane jednak o tyle.
Rozumiem.
O. O kurwa, czekaj.
A!
O.
Nie, nie spuszczaj tak bardzo nisko, bo ci ucieknie, wiesz? Dobrze. I to jest tylko siedem i pół kilograma.
Oj, za nisko zjechałem.
Mamy warunki takie, jakie mamy, Grzesiu, u ciebie, także wykorzystujemy to. No, ja nie narzekam, ja nie narzekam.
Idealne.
Akurat jedyne, które są płaskie, takie, żeby nie było za dużo wypustek, żeby trzymać prostymi palcami, a nie łapać się gdzieś za końcówki, to są te, jak to się nazywa?
No nie mam innych.
Bumpery, tak?
No tylko te są, no.
No właśnie. Cała zabawa polega na tym, żeby na prostych paluszkach łapać, podrzucasz i pyk. Siła chwytu do poprawienia. Ja rzucam, ty przejmujesz.
No to tak jak robiłem kiedyś z tymi piętnastkami Hessa, że ja z nimi chodziłem po prostu.
No, tylko podrzut, o właśnie, pyk. I później przejdziemy do piętnastki. Mamy piętnaście kilogramów, ale zobaczcie, jakie to jest mega szerokie. Także na pewno te palce będą mocno rozciągnięte. Ciężko to będzie złapać. Próbujemy. Masz te paluchy silne. Widać, że mechanik.
Z tymi dwudziestkami będzie problem.
No ale przejdziemy do nich. Ja jestem bardzo ciekawy, bo są śliskie, także wiesz.
No to zaraz.
Próbujemy. dwadzieścia kilogramów mamy coś takiego, yy, trochę cieńsze, ale plastikowe, więc to jest plastik, guma, guma.
Guma, no.
Więc przyczepnością będzie tak trochę trudniej, ale zobaczymy.
Nie, nie, nie jest to ta guma, która by się przyczepiała, no.
No tak, dobra, próbujemy.
No ale też... No dobra.
Proste, proste paluszki.
No tak, ale za, i tak się zacina o ten, czaję.
Dobrze. Lewa coś kuleje.
Kwestia tego, jak uda ci się złapać. Jak za nisko objedzie, to już jest dupa, nie?
No to, to końcówki ciężko.
Ale nie, nie, nie ma, nie ma dramatu.
Dobra. Pokazaliśmy Wam totalnie przykładowe ćwiczenia, które możecie wykorzystać pod siłowanie na rękę na zwykłej siłowni. Tak naprawdę, jak widzicie, nie trzeba jakiegoś specjalistycznego sprzętu. Kiedyś nagrywaliśmy ćwiczenia bicepsów z Big Mike'iem, dzisiaj przedramion z wagonem. Także no co, no ja myślę, że to koniec, nie?
E, a można, można trenować, kiedy się pije?
Kiedy się pije, jeżeli się jest wagonem, to można.
Można, ale trzeba dbać o wątrobę. Na tym polega odpowiedzialność.
Jak Wam się odcinek podobał, to dajcie znać w komentarzu, oczywiście subskrybujcie, jeżeli tego nie zrobiliście, lajkujcie e, i napiszcie, co możemy jeszcze treningowego nagrać dla Was. Siemanko.